Program To my tworzymy świat jest dedykowany młodzieży szkolnej. Jesteśmy tu z warsztatami fotograficzno-filmowymi. Rozmawiamy o tematach ważnych, rozmawiamy o Agendzie 2030, o celach zrównoważonego rozwoju Organizacji Narodów Zjednoczonych, a tematem reportażu tegorocznej edycji jest ochrona zasobów wodnych.
Nauczyłam się trochę nawet, jak obsługiwać się aparatem, jak uchwycić ładne światło, czy fajne momenty. Tak często fajne są z zaskoczenia.
Zrobiłam milion po prostu zdjęć każdemu. Sobie też, znaczy ja sobie nie zrobiłam, <laughs> ale mi zrobili też takie ładne, Boże, takie ładne zdjęcia wyszły naprawdę.
To dzisiaj to się tak przełamałam, żeby w ogóle mówić coś przed kamerą. To straszne jest dla mnie, a dzisiaj jak mówiłam, to było dla mnie takie przełamanie.
Dzisiaj robimy film o wodzie, jak ją chronić i jak możemy utrzymać ją w dobrym stanie.
Woda jest dla nas bardzo potrzebna i nie tylko w sumie nam, ale też dla zwierząt, które nas tutaj otaczają. I nie jesteśmy sami na tym świecie i nie tylko my jej potrzebujemy.
Całe ekosystemy żyją w wodach i tam jest o wiele głębsze życie niż my tak naprawdę wiemy. Jeszcze też nie odkryliśmy całego oceanu i innych wód, więc też nie wiemy, co tam siedzi.
Z tego co mi wiadomo, to nasze zasoby wodne są mniejsze niż w jakichś tam krajach Afryki, na przykład z Egiptu, więc musimy dbać o tą wodę, bo kiepsko by było, gdyby się skończyła.
No a bez wody człowiek nie przeżyje, zwierzęta nie przeżyją, także musimy dbać o jakość tej wody, o to, żeby ona była, budować infrastrukturę z nią związaną najlepiej, żeby dbać o to, żeby następne pokolenia też mogły się z tej wody cieszyć tak samo jak my.
Z ostatniej chwili. Dramat w Los Kwidzynios. Zabrakło wody w kranach w całym mieście. Od teraz został wprowadzony nakaz opowiadania suchych żartów. Teraz przenosimy się do naszej prezenterki Mai. Maju, słyszymy się?
To właśnie tu, w samym centrum Los Kwidzynios, 2 dni temu doszło do prawdziwej tragedii. Zabrakło czystej wody.
Musimy dbać o po prostu jakość tej wody i o to, jak o nią Jak się z nią obchodzimy, bo w przyszłości może jej zabraknąć, może być tak cenna, że trzeba ją będzie wymieniać za ludzi. Połączyliśmy to z romansem, żeby było jakaś fabuła.
I woda jest tutaj ważnym tematem, bo w sumie gdyby nie woda, to no, nie oszukujmy się, gdyby nie woda, nie byłoby życia.
Jak nie dbamy o tą ekologię i wrzucamy te wszystkie rzeczy do wody, na przykład jak dzisiaj widzieliśmy to na własne oczy, no to tej wody za niedługo może nie być.
Bo nie możemy żyć, w sensie żyć z taką myślą, że to będzie zawsze, może w końcu zabraknąć. Zobacz, od dzisiaj woda będzie dla wszystkich.
Koniec wojen o wodę?
Nigdy więcej.